Siemanko, z tej strony Xegan i są dzisiaj ze mną...
Stop, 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 nie nagrywamy, wróć!
Chuju.
Jest problem.
<laughs> O, jaki?
Ty chuju.
Już ci zaraz mówię.
Tell mom I don't ever wanna grow up, even if money show up and the music gonna blow up, so what? Yeah, I will be young forever.
Siemanko, z tej strony Xegan i są dzisiaj ze mną TeeShuU i JoyPi. Jej, niespodzianka.
Siemano!
Cześć.
Nie wiedzieliście, że oni są za mną, myśleliście, że samemu, tak.
Siemano!
Zajebiście pozytywną energią możemy iść na arenę.
Tak.
Zaiste, milordzie.
Dobrze, ja już
Okej. Chodźcie na dziesiątkę, bo tam ktoś wygrał przed chwilą.
Dziesiątkę na dziesiątkę, na dziesiątkę, dobrze, na dziesiątkę, gdzie jest dziesiątka?
No to graliśmy dziesiątkę.
Dobra.
<gasps> Widzę łuk, widzę łuk, widzę łuk!
U, to jest ta arena nasza! Widzę łuk.
No dobra.
Jezus, ja nie lecę. O, JoyPi, nie, JoyPi, cześć!
Cześć.
Kocham, kocham, kocham
Zdziema.
Cześć.
kocham tę arenę.
Zdziema, zdziema.
Jak tutaj...
Chciałbym ogłosić coś superowego. Otóż zamawiam sobie bluzę Minecraft, więc będę musiał sobie zmienić skina na bluzę Minecraft. Tak, z Creeper.
No ja chciałbym ogłosić to, że kiedyś dostanę nowy komputer i będzie więcej FPS-ów.
Wow.
Yeah.
<laughs> O, całe dwa.
O całe 2 FPS-y, nawet i pół.
O całe 2 FPS i nie więcej.
A komputer 1000 euro i tylko 2 FPS-y więcej.
Albo o jeden. Tak.
Poza tym, że jest komputer z procesorem technologii i7, zajebiście fajno.
Windowsem 9, który jeszcze w ogóle nie wyszedł.
Nie no, ale ósemkę ma.
Od razu z dziesiątką.
No z dziesiątką.
Widziałem komputer, mogę powiedzieć, że jest dobry.
Bo to japoński.
No, przyzwoity.
Tam pajączki.
Każą nam sprawdzić listę komend. Zróbmy to. Zróbmy to.
Naciśnijmy SGW tak.
Oho.
Patrz, puste miejsce, JoyPi, wskocz tam.
Nie da się.
Wskocz tam. Każę ci. Rozkazuję ci.
Nie da się, nie da się.
Werters! Nie, to nie Werters.
Gdzie Werdes?
O, 6, 5, 4, 3, 2.
3, 2, 1.
Cycki. Fuck, sprinta popsułem.
Fuck, nie działa ten łuk.
No co za debil, chciał łuk. Ja ci wsadzę łuka w tyłek. Kurde, jak się rzucili na te skrzynki. Kiwam w oko. Mam spodenki, tak. Kurde, ruszać te dupy! Ja! Lecę po skrzynki z innej strony. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie ten bułgarski tyłek? Tam. Tam jest.
Dobra, ej.
Gdzie wy jesteście?
Ja idę do tej piramidy, co tam była na spawnie.
No dobra, to jest dobry pomysł.
Chodźcie, chodźcie za mną, chodźcie za mną.
JoyPi, chodź.
My robimy sojusza, no nie?
No.
Tak.
Trójkę, no. Żeby nie było tak jak z tym Hafa.
Ale nie, ej, nie opłaca się, bo oni już idą tam.
Pusty tutaj w ogóle jest tak.
Tak, no wiem.
Dobra, chodźcie tam, tam, ty! Pamiętasz, co ja ci mówiłem wtedy, co poszliśmy na tamtę górę, co tam koleś był?
Ale to czekaj, bo JoyPi się zgubił. Chodź, JoyPi, tutaj, tutaj.
Gdzie wy jesteście?
Na te kotki, co?
Tu złoty skacze.
Ja idę na ten kamienny ten
Gdzie?
Tu przed tobą, przed tobą.
szukać.
Dobra, za tobą.
Ja idę szukać tego kamiennego tego.
Tu, JoyPi, jaki ty masz zasięg tego widzenia?
Ja mam na normal.
Ja mam na fara.
No to tutaj jestem. Ty ślepaku, zabiją cię z miecza. Chodź tu.
Ja nie mam miecza, niestety.
O, ty, on ma łuk.
Kurde, goni mnie koleś, zabiję go, zabiję go.
Pomogę ci, JoyPi, pomogę ci, JoyPi.
Chodź, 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 chodź. Koleś ucieka, mam go już.
Tylko bij go z tego, z łuku.
Ja go z łapki biję. Bo mnie
Ale nie, nie.
Wow, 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 wow.
Co wy robicie? Nie, nie failujcie, błagam was.
Dobra, możemy ci tak i uciekamy. Za mną, za mną, za mną, uciekaj.
Ja kolesia tutaj cisnę. Mam go już, po nim, już po nim.
Dobrze.
Kurde, już nie po nim. JJ Kamil.
Też JJ. Wszyscy mają JJ.
Czemu? Czemu JJ? Czemu JJ?
Przez tego,
Czemu JJ? Czemu chcesz się ze mną bić? No JJ! Błagam cię, nie bij się ze mną. JJ, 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 JJ!
Ej, wierzy, ej, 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 ej!
Zamknij mordę!
Jesteście. <laughs> Wierzycie w JJ-a?
Nie.
Ja wierzę w
To znaczy, że wierzycie w wygraną w sumie.
Ja wierzę, ja wierzę. Ja wierzę w papieża.
Wierzę.
Everybody pump her up! Nie wiem, tutaj kolej.
Wow, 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 wow. Boże, on ma łuk, JoyPi, <laughs> uciekaj!
Ja idę na spawna szybko. Bo ja nie przetrwam, nie mam jedzonka, straciłem całe przez gonienie tego debila. <sighs> O, sobota, TeeShuU, widzę cię, widzę was, widzę was. Idę do was.
Dawaj.
Bardzo dobrze, trzeba go zabić, bo on ma łuk i ty też masz łuk. Jak on będzie miał łuk, znaczy ja będę miał łuk, to on nie będzie miał łuku.
A ja potrzebuję łuk. Zabiliście go? Dajcie mi was.
Nie, ale... O, dobrze, dobrze, dobrze. Ja też chcę, ja chcę łuk, bo ja nie mam łuku.
Dajcie mi proszę jakieś temki, żarcie.
Ja ci dam żarcie zaraz.
To rzucaj szybko, szybko, bo jak ty padam. Łuk, kurde. Ja mam strzały.
O, to daj mi strzały.
To daj mi łuk.
Mi też.
Nie, daj mi strzały. Ile masz strzał? Bo mamy dwie łuki.
Nie. Nie, chodźcie, chodźcie. Ja wiem.
Dam ci buty.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Xegan, dam ci buty. Cieszysz się?
Nie.
Gdzie wy idziecie?
Chodź po buty. Ale nie masz butów. Daj strzały, bo to są niepotrzebne teraz.
No właśnie.
Mi też, chodź, chodź. No kurde, pół serduszka!
Sorry. Sorry, ale daj strzały. Ile masz strzał?
Ma.
Dwie.
Dwie, nie mam. Chodź.
To masz jedną strzałę, <laughs> będziesz się bronił.
Chodźcie, potrzeba nam ten. Będziemy kampili na spawna, czy nie?
Nie no, bez sensu.
Ale ja wiem, gdzie jest piramida, więc trzeba tam polecieć, nie?
No to bez sensu.
Wiesz co, najlepiej by było, jakbyśmy przelecieli w drugą stronę mapy całkowicie.
No to właśnie mówię, bo tam jest ta piramida.
Ewentualnie non-stop prosto tam, gdzie szliśmy, ponieważ tam mało osób poszło z tego co wiem.
Ale tam jest ta piramida cała.
Powiem tylko tyle, że ja potrzebuję fooda.
Ja też. Chodź.
Dałem wam troszkę
TeeShuU, gdzie ten koleś nas zabił, tak szczerze, w tym drzewku?
w drzewku? Nie wiem.
To chamskie, co ja mówiłem, że uważaj plecy.
Ale... A co tutaj przy nas?
No to chodźcie, czekaj, bo to może być pełne jeszcze. To wtedy wbiliśmy i też...
Ej, uważajcie, jest na spawnie ktoś.
To kryjcie mnie, kryjcie mnie, on do mnie biegnie.
O, biegną do was.
Ich jest dwóch!
I on ma żelazny, nie złoty.
To weźcie ich pobicie.
Wow!
Nie, ma żelazny z enchantem.
Zabijcie ich, zabijcie ich!
Jest złoty z enchantem.
Zabij go, zabij go, człowieku, ja mam pół serduszka, nie mam szans.
LOL, nie trafiłem jeszcze.
Ja nie mam szans, on najpierw na mnie leci.
LOL, padłem.
A ja nie przeżyję, chuja.
Okej, ja padłem.
A ja nie chuja nie przeżyję.
Koleś mnie z miecza nie może dosięgnąć. Dobra, zabił mnie.
Zabicie? Ja jeszcze żyję.
O, co się stało z moimi rękoma? Gdzie mam ręce?
Ja jeszcze żyję. Ja jeszcze przeżyję, ja jeszcze żyję.
Gdzie ja mam ręce?
Nie wiem, straciłem się. Ja jeszcze żyję.
Mam trawę w ręce.
Ja jeszcze żyję. Czekaj, pójdę zrobić na nich charge.
Dobra. To my sobie gdzie idziemy?
Cześć.
Gdzie idziemy, JoyPi?
Cenę coś?
Nie wiem, bo ja poszedłem po żarcie.
Nie, nie, nie! Odejdź, odejdź! Dziękuję.
Po co ci żarcie? Ty jeszcze żyjesz?
Tak.
Nie, ja padłem.
Dobra, ja chodźcie na kolejną arenę. Na 25.
Ej, nie, idziemy na arenę numer 14.
25.
Dobra, 14.
25. 25 dawaj.
SG, join.
25. Dobra.
Co może być?
Może być tak. Czemu ja z tym kolesiem jestem na jednym klocku?
<laughs> Bo jesteś klocek.
LOL!
What the fuck?
Czyżby to był Gangnam Style?
Ej, what the
Czy mi się tylko wydaje?
To jest ten koleś z Gangnam Style, tak.
fuck?
3 sekundy, 2. 1, fuck. Mam żelazny miecz!
Jak zwykle masz żelazny miecz.
No ja mam żelazny miecz, na serio.
Żelazny?
No tak, ja też. Kolejny żelazny, kolejny mam, kolejny! Kurwa, zabrał mi.
Bo ja nie mam nic, mam spodnie. Znaczy, mam skarpety.
A mi zabrał koleś.
Złote skarpety mam.
Trzeba tego z Gangnam Style zabić. Idziemy na tego z Gangnam Style, dawajcie już.
On z Gangnam pierwszy mnie zabije.
Ja go zabiję, ja go już mam od tyłu, zabiję go, zabiję.
JoyPi mnie!
Zabił go, JoyPi, zabijesz go, zabijesz go, zabijesz go! Zabiłem.
Zabił mnie.
Ja biegnę. Pójdę
JoyPi! Debilu.
JoyPi.
Sorry.
Ty to jak... Ty masz takiego rage moda. Jak zobaczysz przeciwnika, to walisz przed siebie.
JoyPi, chodź, chodź. Chodź.
Bo ja nie patrzę, co ja robię.
Chodź, JoyPi. Tam jest koleś, dawaj go, dawaj go. Lecimy na niego, on nie ma szans. On nie ma szans, lecimy we dwójkę. I nie zabijaj mnie, błagam cię. Tak jak przed chwilą tego zabiłeś. Mamy ich dwóch mamy nawet.
Spoko.
Zabiję go do tyłu, zabiłem go, tak, pięknie go zabiłem, zabiłem go, zabiłem go. Lecimy na tego drugiego, gdzie on jest, tam jest. Zabijemy go. Dawaj, dawaj JoyPi, dawaj. Ciśnij dupkę.
Boże, Xegan tak drzesz ryja, że znów będę połowę materiału przyciszał przez
Czekaj.
No przepraszam cię, no człowieku, ja mam emocje.
ciebie.
Zabił się.
Emocje. A!
Zabił się. Uważaj, JoyPi.
Na serwerze jest 151 aktywnych graczy.
Ej, czekajcie, czekajcie, bo widzę, że tu dużo skrzynek ktoś nie pozabierał.
Właśnie ja wiem, ja tutaj idę po nie teraz, bo ja tutaj bardziej kolesi gonię.
Widzę cię.
Dobra, to chodź. Lecimy tam do przodu. Tu jest jeszcze jedna skrzynka. Ja jeszcze ją otworzę. Co w niej jest pusta. Dwa razy warto. Okej. Masz spodenki? Gdzie ty jest?
Mam, na zbyciu.
Masz ten, potrzebujesz... Nie mam nic, okej.
Kasku potrzebuję.
No ja nie mam. Ho, lecimy. Dam ci złote spodenki, chodź.
Mam złote.
Chodź, wiem, którędy możemy zejść, bo tam się kolej zabił.
Dobra, więc jeżeli oni grają na arenkach, to ja może sobie zrobię chwilę przerwy i widzimy się za chwilę.
Okej.
Nie, nie, nagrywaj z innej areny, wejdź sobie na taką jak ostatnio.
Na spekta.
No.
Nie, ja zatrzymywałem tutaj nagrywanie.
Wbijesz JoyPi?
Idę po pizzę i zaraz będę z wami.
No.
Dobra, żyję. Skacz. Nie na mnie!
Ui.
Tutaj muszą gdzieś być itemy. Rozglądaj się.
Na pewno.
Lagi, lagi. Kurde, czemu? Okej. Tutaj muszą gdzieś być itemy, bo koleś się tu zabił. Skoczył, jak ja go goniłem. Tak bezmyślnie skoczył.
Pasowałoby wejść na górę.
O Jezu, co to jest?
Lol.
Chcesz tam wejść?
Ale nie wyjdziesz potem stamtąd. To jest pułapka.
Wiem. To nie lecimy, nie, dawaj, dawaj, dawaj. Patrz tutaj na boki ścian, może gdzieś tam się koleś ten zabił właśnie, nie? Albo przeżył i na shifcie sobie chodził. Dwa żelazne miecze zarąbiście. Xegan terrorysta.
No. Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Uważaj za tobą!
Nie strasz.
Sorry.
Człowieku!
Sorry. Przyciski mi się pomyliły.
Czekaj.
Możesz mi oddać. To nie.
Co mam ci oddać?
Nic, nic. Ile jest?
Spodenki sobie musiałem zmienić.
Nie jesteś na arenie, czemu? Fuck. Jestem na arenie. Czemu ty mnie gonisz? <gasps> Ty masz... Skąd ty masz te itemki?
Trzech zostało. Nas dwóch, jeszcze jeden został.
Czyli... No to wiesz co? Muszę cię wyeliminować.
Ja chyba ciebie. Ale
Żartuję, nie.
Jestem.
nie, ale najpierw to chcę to...
Do końca, do końca, tak.
Jak tam chłopaki? Wam idzie?
Dobrze, na razie zostaliśmy we dwójkę i jeszcze jeden koleś.
Dobra.
Gdzie to piorun, piorun? Patrz na piorun. Kurde.
To na nas walą.
Ale ten trzeci.
Nie wiem jak ty, ale ja płynę w górę.
Tam nie wypłyniesz. Chociaż nie, dasz radę. Ty, tu jest ten, tu jest skrzynka. Nie, nie ma skrzynki.
Lol, ale lag.
A, nie mam laga.
Ja dostałem laga.
18 FPS-ów to też tak się da nagrywać.
Ja mam 60 i żyję.
Ale ty nagrywasz?
To?
A, to we trójkę nagrywamy, to fajnie, ty. Bo ostatnio jak nagrywałem, to tylko dwie osoby nagrywał. Ja i Joy, i TeeShuU, i ten kolejny koleś nie nagrywał. Bo z ciebie tak mi smutno było, JoyPi, czemu nie nagrywasz częściej?
Nie mogłem, bo musiałem Steam odzyskać.
Aha. A, zapomniałem, sorka.
Bo pisałem, że nie mogę na razie, bo wpisałem w sprawie Steama do supportu, bo ktoś mi się wkradł na konto, stary.
Ja dopiero wczoraj pobrałem Steama.
Ktoś mi wkradł się na konto i hasło tylko zmienił.
Lol.
A byłem też na policji z tym, nie?
No.
A policja co, jak zwykle, nic nie mogła zrobić.
No bo to wiesz, takie pały na policji. Znaczy nie można nic przeciwko policji mieć, bo wiesz, jakby nie było policji to i ktoś by ci zabił matkę, to gdzie zadzwonisz, kurde, na ten, na co?
Chyba wiem, gdzie jest gościu.
Wiesz, że ja jestem tym gościem, tak? Czemu ty tak chamsko chcesz mnie zabić? Czemu ty to planujesz?
O, skrzynka jest po drugiej stronie.
To lecimy.
Ale ja jestem na samej górze.
O nie, ja tam nie będę wbijał, nie. Jest pełna? Była pełna. Masz żarcie?
Coś tam mam.
Ja też mam dużo.
O! <laughs>
Co?
Zaraz zobaczysz.
Co? Pokaż. What the fuck?
<laughs>
Nie wierzę.
To uwierz.
O, jaki cham!
<laughs>
Jak ty to zrobiłeś?
Skrzynki.
No co za fuksiarz?
No. Czyli ktoś tu był. Pusta.
Kurde, coś tu był. Jest, tam jest, jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Pusta.
Wiem gdzie jest, wiem gdzie jest. Chodź, chodź. Lecimy, lecimy. Chodź, chodź, chodź.
Farta ładne. Tylko nie wiem, tu czy tam? Pioruny, pioruny, pioruny. Gdzie wy jesteś to?
Czekaj, weź tutaj, o zobacz. Bo ty masz większy far distance. Tam jest, tam! Tam, po tamtej stronie widziałem pioruna, dawaj.
Piorun był po twojej.
Nie, bo tamtej był. Ja go widziałem, przecież to nie był twój.
Dobra, to ja biegnę.
To biegnij. Szybko, dawaj.
Wii!
JP, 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 czekaj, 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 stój, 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 stój. Tam jest, tam, mówiłem, że tam jest, tam jest. Tam jest, dawaj.
To lecimy.
Mówiłem, że jest trzeci koleś. Tu jest, tu! Tu przy spawnie, dawaj go! Tu jest, tu jest. Zabijemy go, dawaj. JoyPi, JoyPi, bij go!
Idę, idę!
JoyPi! Zabij go. Fuck. Uważaj! Nie bij mnie, nie bij mnie, człowieku, jeszcze nie!
Iha!
Ty głupi debilu, mieliśmy zrobić ostateczne starcie.
<laughs> Dobra. Dobra, spoko, ale ja wygrałem.
Fuck forever!
<laughs>
Dobra, jesteś TeeShuU? TeeShuU.
No, w końcu będę mógł napisać, że pierwsza wygrana, nie?
Czyżby był już koniec?
No już koniec, no chodź, TeeShuU.
Dobra, to wracam do was.
Na arenę 25 jeszcze raz wbijamy?
Nie, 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 nie.
To teraz dawajcie na...
SG Join 4.
4? Pełna.
Dobra, jestem tutaj już po przerwie.
Dawajcie na...
Na piątkę.
Na którą, ale... Nie, nie! Ja wbiłem na 14... Nie, ja wbiłem na którą? Ja wbiłem na...
No.
Kurde, nie wiem. Gdzie to pisze?
Weź.
Chodźcie na 14 i tyle. A nie, 14 do dupy.
Nie, nie, chodźcie na samą górę, tam ja nacisnąłem gdzieś.
No dobra, na samą górę gdzieś nacisnąłeś, to znaczy gdzie?
No zobaczcie, tam jest pusta arena, zobacz.
Dobra.
Ale nie wiadomo gdzie to jest.
Kurde.
Aleksander dołączył do 1, nie wiem, która to arena. Usunięto z poczekalni na arenę 4, nie wiem, która to jest arena.
24 chyba. 24.
Dawać na trójkę, dawać na...
24. 24, 24, dawaj, na 24.
Na trójkę lepiej. Na taką niższą arenkę, chodźcie.
24. Na trójkę.
Lecz się rozpoczęła.
No tak, widziałem właśnie.
7, 6. Na szóstkę szybko.
Ja już się rozpoczęła, ja nie wbiłem.
To chodźcie na szóstkę.
Okej, jestem na szóstce.
SG join 6. Dobra, na szóstkę.
O, Murzyn!
Ui, to jest ta piękna arena! O, patrz, jak fajnie koło siebie.
I JoyPi ma na plecach Joy.
J.
Ja mam na plecach T. A Xegan ma na plecach
A Xegan ma na plus.
Kutasa.
jest ma A, a ma Xegana.
Ja mam creepera, nie widzisz tego łusino.
<laughs> Ma Xegana na plecach.
Nie.
Ty bakterio, ty planktonie.
Zrób sobie takiego karniaka na plecach, stary.
Sam sobie
<laughs>
No właśnie.
zrób <laughs> Jaki tam?
A tak poza tym... A tak w ogóle, Xegan, kiedy kupujesz konto?
Co? Nie wiem, właśnie widziałeś, że do ciebie pisałem.
Tak, właśnie, Xegan odkupuje konto na YouTubie, więc będziecie go widzieli pod inną nazwą.
Nie, ja nie odkupuję konta na YouTube, tylko chcę kupić konto na...
Jasne, jasne, już, jasne.
Gift code'a chcę kupić.
Tak.
Ty debilu, jakbym miał robić konto, to bym użył z mojego starego konta Xegan.
Jasne. Jasne.
Tak.
On kłamie.
Nie kłamie.
Widzicie.
To JoyPi kłamie! Big.
Spójrzcie na tą twarz.
No spójrzcie na tego brzydala w okularach. Musiał się zakryć chusteczką i okularami.
Po prostu promieniuje zajebistością, nie chcę, żeby się...
Aaaa, ale tak samo jak ten tutaj po boku, przepraszam.
A ten kandydat obok jest...
Okej, już jestem.
Ma fajne spodnie.
Dobra.
Okej, a to ciebie nie było?
Nie było.
Nie, bo mi kumpel napisał na Skype'ie, czy gram w Macao.
<laughs>
Wolić go, wolić go.
Macao. <laughs> Grajmy w Macao na Skype'ie.
<laughs> Ja.
<laughs>
Kurwa, przez Skype'a. Dobra.
Ty, chyba muszę kiedy live'a zrobić.
10, 4, 15, 129.
<laughs> Live'a zrobić.
Ta arena coś nie chce startować, co mi się nie podoba.
Michał!
Ej, ta gra trwa już niby.
SGWT!
Wiktor, Wiktor, Wiktor. Wertys na serwer.
Chodźcie na inną arenkę.
Sojusz równa się ban. Czemu ty wyszedłeś z areny?
Bo chodźcie na inną, chodźcie na 24.
SG.
Wow, dużo się nie różni od respa.
Join 24.
Nie bijemy się sami.
Człowieku, ja na tej arenie... Nie, nie byłem na tej arenie, fuck. Jesteś na 24?
Mhm.
Patrz, patrz, to jest koło mnie.
<laughs> Jaka menda jest obok mnie.
Co za brzydal koło mnie się ustawił, fuj! A ten obok jeszcze ładniejszy. Już 4 skrzynki mam do opanowania, już wiem, gdzie są. Raz, dwa, trzy,
No i chyba... O, miałem laga, lol.
cztery. Dobra.
Ty, ale tu jest za mało ludzi.
104.
Nie, tu będzie dużo. Wbiję na 24.
No to jest na 24. Szkielety w cieniu drzew.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj jestem.
Nie widzę cię.
Bo jestem daleko.
Dobra, 20 FPS-ów. Dobrze, dobrze, dobrze się nagrywa. Cześć. Cześć, JoyPi. Co tam słychać?
A po staremu?
Patrz, 4.
Widziałeś kiedyś kaczkę na golasa?
Jak co?
<laughs> Widziałeś kiedyś kaczkę na golasa?
A ty nie?
Nie, to spójrz w lustro.
Kaczkę! Kaczkę!
A ja się pytam, a ty widziałeś?
Ja widziałem.
To spoko.
A ty?
<laughs> Bumek 662 napisał, że zapraszam na tego, na swojego live'a, nie? Już dostał bana.
What the...
<laughs> Sobie polajwował.
Wii, patrzcie, jak 22 FPS skutkuje na moim laptopie.
Wow.
Nie wiem, na razie uskuteczniamy grę bez gry.
Zajebiście, ty. SGWT. Zagłosowałeś na rozpoczęcie gry! Satanisto.
Owszem. Ja mam pizzę, więc pozwolicie.
SGWT.
Na ile ja ten, jak gadam, to na ile wyglądam, no, na ile?
Na ile wyglądasz?
No nie, na ile ten, na ile tak mnie słychać?
Po głosie.
No. Na ile mnie słychać?
Nie
Jakbym ile miał lat, no, mów.
Nie wiem.
JP'ego się pytam.
Na ile?
Ja bym ci powiedział, że tak
Na ile masz?
No.
na 13,
17.
Ja pierdolę.
na 13, 14.
Ja pierdolę. Na serio?
<laughs> Kubok napisał, że jesteś Pikachu i na 24.
Na serio?
<laughs>
No nie no, tak nie będziemy robić, bo mało ludzi jest.
Na serio?
No, szybko wychodzi.
No czemu? Powiedz czemu?
SG, L, A, W,
Pusta arena nazwę odcinek.
Po co ci pusta? Chodźcie na arenę numer 1, ej, chodźcie szybko na jedynkę.
SG Join 1.
S, G, join.
Ja nazwę odcinek Pusta Areny i tyle. <gasps> To jest ta fajna arena.
Pamiętasz? To była nasza pierwsza arena wspólna.
O!
Joy, pamiętasz to?
O!
Te emocje!
Pamiętam! Pamiętam.
Przypomnij sobie mojego unbelievable killa.
Pamiętam, jak tam biłeś tych 40, co mnie bili, co mnie chcieli zgwałcić.
No, a to ja ich wyruchałem.
<laughs> Ja!
<laughs> Tak.
Nie! Trzeba zrobić moment.
Słucham, co trzeba zrobić?
Moment.
<laughs> Ej, w sumie z naszych aren by się fajnie zrobiło.
Wertes jest na czwórce.
Jest?
No.
Tak, nie, nie ma go, ale zawsze mówią, że jest Vertez na czwórce.
Wiem.
Lolololo.
Negatyw.
A jak jest Vertez na czwórce, to mam problem.
Ale Vertos to gra zawsze na V-Crafcie.
Jak Vertez jest na czwórce, to ma problem, bo my jesteśmy na jedynce, więc no, z najlepszymi nie pogra.
No.
Człowieku, z lepszymi niż my nie da się zagrać. A szczególnie, że patrzcie jaki team.
Ładnie.
Patrzcie, ten po lewej, ten po prawej i normalnie ten po lewej, ten po prawej i pizza przed nim,
No jeszcze pizza przede mną, stary.
<laughs>
przede mną klawiatura i myszka, a przed Joy halusy.
U mnie klawiatura, myszka i mikrofon. I monitor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bum się kopam.
Motherfucker, wpadłem do dziurki. Spierdalać, ja idę na drugą stronę. Ja idę opróżnić tamte skrzynki.
O Jezu. Miałem buga na skrzynce. O!
Macie miecze?
Nie.
A, mam zbroję i strzały.
Macie mieczem obronić? Macie mieczem obronić?
Nie.
Ja mam tylko tego.
To będziecie mnie ciałem bronić, mówię wam już to.
No gdzie jesteście? Bo ja was nie widzę.
No cześć. My uciekliśmy już pod ciebie.
O.
I tym oto sposobem rozdzieliliśmy się na osobne drużyny.
Nie, ja jestem JoyPim razem. Nie bój się.
Więc tym oto sposobem zostawili mnie po prostu.
<laughs> Ja.
Sorry.
I to jest piękne jak...
Mam strzały, miecz, łuk, pancerz, full.
Ej kurde, jak...
Co za cham!
Z tego co po...
Ale lepiej mnie zostawić. Po co? Po co z TeeShuU biegać? Po co?
Bo TeeShuU ma tylko pecha dla nas.
Ta, po co, po co?
Kurde, spadłem prawie.
Żartowałem.
Przepraszam, że przeklnąłem po raz kolejny, chociaż obiecywałem, że już tego nie będę robił, bo jestem piękny.
Tak, nagrywaliśmy jeszcze raz, bo Xegan się oczywiście poczuł.
No wiecie, ja tak strasznie się zacząłem wkurzać na JoyPiego, bo mnie bił, ja musiałem jego bić.
Tak, na pewno.
Tak. I mi gwałcili. Koleś tutaj biegnie, zabijemy ich dwóch! Wyruchamy ich, dawaj, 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 JoyPi, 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 JoyPi.
Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Gdzie ty jesteś w ogóle, ej?
Zabijemy go, JoyPi, JoyPi, patrz jakiego bije, what the fuck.
Wow.
Jak ja cię straciłem z oczu w ogóle?
No zabiję go. Jak ty mnie straciłeś z oczu? Kogo ty?
No ja się gdzieś polazłem prosto.
On się zbloczy na lianach. Na lianach się zbloczy. Patrzcie, co się dzieje. O, to się jest.
Koleś chciał ze mną mieć sojusz, a ja go biłem. Co za Przepraszam cię.
Wow.
Przepraszam osobę, którą zabiłem, ale no niestety to jest Survival Games i żeby wygrać, trzeba innych zabić, więc
Wow.
Fuck!
niestety, przepraszam.
Fuck!
JoyPi, jak widzicie, też przegrał już.
Nie! Tam było 6 dużych skrzynek.
Więc JoyPi już też, znaczy TeeShuU przegrał. Piszmy karnego kutasa.
Czaisz? 6 dużych skrzynek. Koleś to ogarnął tam.
Wszyscy karnego kutasa dla JoyPi, dla Tisha.
Po co mi karny? Ja nie chcę karnego.
<laughs> Za przegranego. Za przegraną. Ui, skrzyneczka!
Bo się nadajesz na to.
Ui, a co wy na to, żeby napisać też JoyPiemu karnego?
Ui, nie mam permission.
Mam ultra killa, tak? I zabiłem jedną osobę.
Okej, ale ja widzę tego.
Xegana?
Oho.
6 mu
Widzisz Xegana?
O LOL!
pod głowę.
Z żelaznym gościu do mnie.
Zabił cię. No to zabić go trzeba było.
Tak, padłem już.
Co debil, co za deb, co za JoyPi.
Dobra, padłem.
Patrz to.
Chociaż jedna wygrana, nie?
Ty żyjesz jeszcze? Wy jeszcze żyjecie? Kto jeszcze żyje?
Nie, ja nie żyję, ja umarłem.
Uuu, koleś, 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 zabiję go, zabiję go, zabiję tego Master Heisa. Drewnianego mieczka go zabiję, zabiję go. Jestem alchemistą, zabiję. Zabiję, bo potrafię, jest!
Alchemistą. Jesteś alchemistą, tak.
To było...
No to co, ja może sobie zrobię małe jakieś chyba cięcie.
Po co ci?
Nie róbcie cięć, ja was...
Ale nie, nie robimy dzień, ponieważ to już chyba będzie koniec, myślę, bo to już długo trwa.
Nie, to trwa szybko.
To trwa długo.
Trwa szybko.
Trwa długo!
Krótko!
Nie, naprawdę długo trwa, więc już wiecie.
Falówka! Uiii, duża skrzynka!
Nie wiem, albo ja mam lagi, albo ja nie wiem.
Pusta. Nie, pełno, jest, wiedziałem.
Masz lagi i nie wiesz.
A się załapałem na zenchantowane spodnie.
I nie A ja się załapałem na...
Protection 4.
Ta, a ja się...
Złoty TeeShuU.
A zgadnij, co ja znalazłem wcześniej na mapie.
Złoty TeeShuU.
Złoty tisz... Jak sobie zbroję ham. A ja już pisałem, że trzeba go zabić, jak byłem już na tym moście, już cię chciałem ciachać, a ty mi za szybko uciekałeś. Bo ja wiedziałem, że zanim ty się obrócisz i zareagujesz, wyciągniesz ten mieczyk, to ja cię zabiję. Tylko że gów.
Co, ja?
No tak.
Jak ja miałem wtedy miecz wyciągnięty ciągle.
To zobaczysz na nagraniu, że ja chciałem cię zabić. Już na tym pisałem, że trzeba go zabić.
Ale mi FPS-y skoczyły.
Mi nie. Mi skaczą gówniane.
Ja jestem na człowieku na spawnie, ale tak mi FPS-y skaczą, to ja pierniczę.
Ja wbiłem do pułapki, nie wyjdę już stąd. Tak. Guziczek prawy.
Tak,
Czekajcie chwilę.
Chciałem wydolać Przegrałem, tak.
proszę państwa, ostatnio też jak grałem z Xeganem, to wpadłem w pułapkę, nie?
No tak, więc ja przegrałem, więc gdzie jest JoyPi? Gdzie jest TeeShuU? Tutaj stoicie, tak widzę.
Dobra.
TeeShuU, TeeShuU, JoyPi.
Jak się mamy żegnać, to chodźcie na górę.
To żegnamy się? No to dobrze, to chodźcie do góry. Chodźcie do góry, chodźcie do góry, chodźcie do góry. Ruszaj się, grubasie. No ruszaj się, grubasie.
No gdzie wy jesteście?
No nie wiem, ja jestem tam na tej złotej główce.
Ja jestem na spawnie.
Ja skaczę na te złote główki. Tam się
To chodź na ten, na spawna.
A, dobrze, już idę, mój murzynku.
A tamten?
Nie, tamten niech nie się nie żegna. Niech się nie...
Nie, nie żegna się z nami?
Nie, on się nie żegna, czemu? Nie wiem, nie wiem.
Jestem, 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 jestem. Oczywiście.
Dobra, no to dziękujemy za odcinek, nie ma na...
Jestem, jestem. O! A. O, teraz jestem.
Więc witam was, to jest ostatni odcinek, tak, to jest koniec Video Games.
Tak.
Jeżeli odcinek wam się idziesz, TeeShuU, idziesz, idziesz, bo trzeba kończyć.
Chodź tu, TeeShuU.
Gdzie? Ja nie wiem gdzie. A
Chodź na
Na
tam.
spawna.
ogórze!
Na spawna.
Ogórku! Dobra, chodźcie, chodźcie, tak, tak, tak.
O, o.
Więc to by
O.
To jest złoty tisz.
było na tyle z tego odcinka. Dzisiaj fajnie nagraliśmy, tak. Więc jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie lajka u mnie, u Tisha, u Joypiego. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to zostawcie nam subskrypcję. A jeżeli wam się spodobało, to zostawcie też komentarz. Narka.
Aha.
Yo!
Ja powiem tak. Mam dwa nowe intra. Z tego, co bym bardzo chciał, chcę bardzo podziękować Xeganowi.
Wiesz, że skończyliśmy.
Tak, ale ja nagrywam dalej.
A, rozumiem.
Dziękuję Xeganowi, że mi zrobił dla mnie intro nowe.
Nie ma za co.
I tak, drugie intro dostałem też niedawno teraz. Intro może pokażę, może ocenicie sami te intra, bo wrzucę na YouTube'a. Xegan, nie baw się za mną, <laughs> bo jestem zboczony, masz myśli.
Patrz, we dwójkę.
<laughs> Pedały.
<laughs> Nawet we trójkę.
<laughs> Dobra, odczepcie się. A więc tak. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, magiczny <laughs> guziczek, tak.
Żółty magiczny guziczek.
Jezu.
Nie no.
<laughs>
<laughs> Nie no, zejdźcie mi z głowy, bo to jest porażka, porażka.
Zejdź mi z głowy.
Komentujcie, subskrybujcie, łapki w góry.
Żółty magiczny guziczek. Łapka w dół.
Nie łapka w dół, tylko w górę.
Łapka w dół.
To mnie motywuje do następnego nagrywania.
Łapka w dół go motywuje.
Nagrywam także z Tomb Raidera. Ała, to bolało.
<laughs> W oko, prosto w oko.
Dobra, ja się z wami żegnam. To był JoyPi.
Żółty magiczny guziczek.
Siema, nara, cześć, pa.